Jeśli coś robisz w aktualnym momencie, to zostaw to na później, bo trzeba ugotować, bo rodzina nie będzie miała co jeść, prawda? A trzeba być odpowiedzialnym za swoje czyny. Trzeba wziąć odpowiedzialność w stu procentach i trzeba ogot-, ugoto-, ogotować, ugotować obiad, prawda? <clears throat> Dzisiaj bardziej mroczny beat, yy, znaczy w sumie ch-, już, a ty to nie jest ten projekt nawet. Yy, aj, waj, ajajaj, tak sobie zapisałem ten projekt, nie wiem dlaczego. E, tak wyszło. Zróbmy jakiś szybki cooking up, jestem spóźniony, jest dwudziesta piętnaście. <clears throat> Na dwudziestej drugiej wychodzi... Pierwszej, pierwszej. dwudziestej pierwszej wychodzi film, także, yy, codzienna dawka musi być, yy, zapełniona. W ogóle przez jednego artystę przestałem robić muzę, bo zacząłem sobie go zapętlać, yy, zacząłem ćwiczyć i wyszło, że w sumie robię tylko te dwie rzeczy i gotowanie poszło na dalszy plan. Trzeba to jakoś zrównoważyć, a teraz zacznę ferie. To znaczy, że będzie dużo, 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 dużo czasu, więc, yy, wydaje mi się, że te rzeczy są do pogodzenia ze sobą, na luzie. Zobaczmy, co my tu mamy. Jest projekt, który właśnie stworzyłem na potrzeby filmu. Yy, a mam pamięć złotej rybki, yy, i nie pamiętam, co ja tu już robiłem. <clears throat> W ogóle nie pamiętam, jaki beat wczoraj zrobiłem, nie? Jaki, ja, co ja, co ja robiłem wczoraj? Yy, dobra. Oj, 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 ładne. Nie. Tak. Zróbmy se tak. Zróbmy se... Kopnijmy se tak. Kurczę. I tutaj... O, coś takiego. Ej, dobre, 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 dobre. Dajmy tu jakiś... Yy... Dajmy tu jakiegoś werbisona lekkiego, żeby tutaj jakiś pogłos, przestrzeń się zrobiła, taka leciutka, leciutka. A chuj tam. <clears throat> Coś tutaj z tym by się przydało jeszcze. Ja lubię sobie efekty tak randomowo wsadzać, nie? I z tego potem fajne rzeczy wychodzą. Nawet jak sample jest yy, wadliwej, znaczy wątpliwej jakości, nie? To efektami zawsze to idzie jakoś yy, w... z igły widły zrobić, o! Mi to, albo czekaj, zróbmy tak. Dobra, i zróbmy sobie jeszcze termiczną jakość. Termy se zróbmy. No thermal, nie? <laughs> Mam nadzieję, że to będzie fajne. Nie.
Takie se. O. Taki gwieździsty przester. O, może być. Fajne, fajne, fajne. Podoba mi się to. Bardzo podoba mi się to. Zacne. Dobra. Dobra, zróbmy tak. Zacne gówno, zacne. Bardzo was przepraszam, ale dzisiaj ugotowałem gówno i jest do jedzenia gówno, także yy, smacznego. Zniżmy sobie to. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze, tak. Zajebiste. Zajebiste. <clears throat> But. Coś bym... Half teamem? Zobaczmy. Albo zmieńmy sample. O! Ty, taka tekstura.
Reverb to jest chyba klucz do sukcesu, naprawdę. <laughs> To jest chyba klucz do sukcesu. To mnie już buja. Ja, ja na tym etapie w głowie mam już samą perkusję. Ja mam całą perkusję, już mam cały beat. Jeszcze mi Lil Baby na tym nawija, nie? Jeszcze mi Lil Baby tutaj na tym nawija. <clears throat> Dobra, e, pierdolimy se jakiś... Jakieś... Jakiś bass. Bass. Ja chcę distorted, distorted spin. Chcę distorted spina. Chcę rozdupionego spina, o. <laughs> W polsku się wyrażę. Jak jest spin po polsku? Co to jest? Jakie jest tłumaczenie? Nie wiem. Parara. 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 Nie. Za szybko. Kurwa mać. Dobra, e, cyk. I chyba tak. Nie, tak. Pa, du, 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 du. Dobrze. Oj, dobra, tak. Oj. Kurwa. Mm, tylko żeby on się nie loopował. Zróbmy se misja. Misja. Grubszy syntezator. Nie. Nie. Albo? Nie. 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 Nie.
Nie. Maybe. <clears throat> Maybe. A ten chyba już był nawet gdzieś. Tak mi się wydaje. O? Nie. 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 Jakieś szybsze by się przydały te pady, bo one są takie... Takie... O, czekaj. Mm. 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 O, coś takiego. <clears throat> czterdzieści już jest, o kurde, panie. <laughs> Czas mi nagle przyspieszył.
Dobra, film chyba oficjalnie będzie na dwudziestą pierwszą, bo jeszcze to trzeba zmontować, ale ja tu muszę dodać gitarę, naprawdę. Tu zajebiście siądzie gitara. Taka, wiesz, elektrik, taki sto procent elektrik. Yy, siądzie tutaj idealnie. Mocny reverb musi być. Jakiś gitarik. Jakiś guitar rig musi być. <laughs> Dobra, zobaczmy, co to tam. To musi być takie, wiesz, takie emocjonalne, takie... Takie... Z przesterem, o! Z przesterem musi to być. <clears throat> Nie. Nie. Nie, no bez przesady. Dobra. Eee... Nie wiem. Dobra, czy jest tu jakiś... Czekaj, był taki, zauważyłem wtyczkę taką fajną w tym. Da się tu dodać może? Eee... Kompon... O, eee... Dirt. Dajmy dirta. Ja chcę dirta. Mogę dać dirta? Mogę dać dirta. Dobra, jest git. Naprawdę, naprawdę, poważnie, powaga. Ja sobie nie poradzę, ja sobie nie poradzę, ja sobie nie poradzę. Ja sobie nie poradzę.
No proste, że sobie poradzę. Dobra, za głośno jest. To musi być takie w tło, takie... What? O. Oficjalnie mamy soundtrack do kina. <clears throat> Dobra, jeszcze z ciekawości tylko jedną rzecz y, chcę sprawdzić, a mianowicie jakby to było, gdybyśmy sobie takiego pitch shiftera wpierdolili na mastera i podwyższyli sobie wszystko. <clears throat> Jedno raz. Na przykład o połowę. To jest taka niestandardowa wartość, ale zobaczmy, jak to pójdzie. Ugotowane. <clears throat> Także ja byłem Leasem. Sio.